Amen. Ewangelia na niedzielę, Ewangelia na święta. Przed nami już trzecia niedziela Adwentu. I będziemy czytać w naszych kościołach. I zapraszam, by to wprowadzenie także pomogło nam przygotować osobistą modlitwę. Fragment z Ewangelii Świętego Mateusza, jedenasty rozdział, wersety dwa, jedenaście. I tradycyjnie zobaczymy i przeczytam ten tekst. Przeczytam go troszkę dodając trzy kolejne wersety, żeby mieć już taką całość i może krótki komentarz na koniec do tych trzech dodanych przeze mnie wersetów, których nie usłyszymy podczas niedzielnej mszy świętej. Te nasze wprowadzenie, przypominam, służą, by przygotować się do mszy niedzielnej, tak żeby przygotować naszą osobistą modlitwę, by rzeczywiście to Słowo Boże stało się dla nas lampą, światłem na drodze naszego adwentowego przygotowania. Ewangelia Świętego Mateusza, jedenasty rozdział, dwa, jedenaście. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię, a błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie: co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Od czasów Jana Chrzciciela aż do tej pory Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i gwałtownicy je zdobywają. Natomiast do czasów Jana prorokowali wszyscy prorocy i prawo. A jeśli chcecie wiedzieć, to właśnie on jest Eliaszem, którego oczekiwano. Kto ma uszy, niechaj słucha. A więc czytaliśmy troszkę, przeczytałem troszkę dłuższy tekst niż usłyszymy to na niedzielnej mszy świętej. Natomiast wydaje mi się, że warto było jeszcze te trzy wersety dołączyć, bo one zamykają pewną całość logiczną.
Już mówiłem o tym w zeszłym tygodniu, że niektórzy egzegeci, bibliści, teologowie misję Jezusa czytają w perspektywie misji Mojżesza. Że tak jak Mojżesz przygotowywał naród wybrany do wyzwolenia, tak Jan Chrzciciel przygotowuje naród wybrany do wyzwolenia. To wyzwolenie dokona się w Jezusie Chrystusie. Wielu też zwraca uwagę na to, że w ogóle kompozycja Ewangelii Świętego Mateusza, złożona z tych pięciu głównych mów, które Jezus głosi w Ewangelii, jest na wzór pięcioksięgu mojżeszowego. A więc chcą, chce nam to powiedzieć ta interpretacja, że Jezus jest nowym Mojżeszem, nowym prawodawcą, przynosi prawu błogosławieństw, jest nowym wyzwolicielem, tym jedynie skutecznym wyzwolicielem. Jezus przyszedł w innym stylu niż Mojżesz. Jezus nie będzie zrzucał dziesięć plag, jak robił to w Egipcie Mojżesz przeciwko swoim oponentom i tym, którzy się sprzeciwiali wyzwoleniu narodu wybranego. Będzie działał i robił czyny miłosierdzia, współczucia, przebaczenia. Tydzień temu słyszeliśmy, jak Jan Chrzciciel zapowiedział Mesjasza, Mesjasza karzącego. Już siekiera jest przyłożona do korzenia drzew. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. On ma wiejadło w ręku, oczyści swój omłot, pszenicę zbierze do spichlerza, plewy spali w ogniu nieugaszonym, głosił Jan Chrzciciel. Zaczyna się ten dzisiejszy nasz tekst od stwierdzenia, że Jan jest w więzieniu. Już o tym można było przeczytać w Ewangelii Mateusza, czwarty rozdział, dwunasty werset. Według tradycji mateuszowej Jan Chrzciciel znalazł się w więzieniu, bo oskarżył Heroda. Tak czytamy w czternastym rozdziale. Herod kazał bowiem pochwycić Jana i związanego wtrącił do więzienia. Zrobił to z powodu Herodiady, żony swego brata Filipa, gdyż Jan wyrzucał mu, nie wolno ci jej mieć. Herod chciał go więc zabić, ale bał się ludu, który uważał go za proroka. Tak interpretuje Ewangelia Mateusza przyczyny osadzenia właśnie w więzieniu Jana Chrzciciela. Ale mamy też, ciekawe już to na marginesie, żeby troszkę poszerzyć naszą wiedzę też religijną, mamy świadectwo pozabiblijne mówiące o przyczynach uwięzienia Jana Chrzciciela i przyczynach jego śmierci. Tak daje, takie świadectwo daje Józef Flawiusz w pierwszym wieku, w dawnej dzieje, dawne dzieje Izraela, dwu, ósmy, ósmy, osiemnasta część, yy, tak będziemy czytać.
Ów Jan, którego kazał zabić Herod, był zacnym mężem. Zachęcał Judejczyków, by kształcili w sobie cnotę, by do chrztu przystępowali, zachowując sprawiedliwość w stosunkach wzajemnych, gorliwie czcząc Boga. Miły Bogu będzie taki chrzest, głosił, jeżeli praktykują go nie jako przebłaganie za jakieś występki, ale jako oczyszczenie ciała, duszę już przedtem do głębi oczyściwszy sprawiedliwością. Gdy zewsząd nadciągały rzesze, bo nauki Jana rozniecały wśród ludzi niesłychany entuzjazm, Herod uląkł się, by taki wielki autorytet owego męża nie popchnął ich do buntu przeciw władzy. Wyglądało to bowiem na to, że na wezwanie Jana gotowi byliby wyważyć się, zważyć się na wszystko. Dlatego wolał raczej pozbyć się go, zanim zażegwi on jakiś niepokój w państwie, niż potem wobec nieodwładnych już wydarzeń być zmuszonym do zmiany postępowania. Z tego więc takiego podejrzenia Herod, Heroda spętano Jana i zaprowadzono do wyżej wymienionej twierdzy Macherot, gdzie go też zabito. To słyszymy, że były przyczyny yy, polityczne. Więzienie jest dla nas też symbolem ciemności, nocy, walki duchowej. To nie był kurort, to były ciemne lochy. I słyszymy, że Jan Chrzciciel słyszał o czynach Jezusa, ale ewangelista mówi, słyszał o czynach Chrystusa. Są to czyny miłosierdzia, nadziei, okazywane każdemu człowiekowi. A przecież Jan Chrzciciel zapowiadał gniew Boży, sąd Boży, karę Bożą. A tutaj to, co słyszy, zaczyna być jakąś wątpliwością. Dlatego pyta się, czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać. Wręcz to pytanie, które zanoszą uczniowie Jana do Jezusa, brzmi troszkę jak pogróżka. Jezus argumentuje swoją misję czynami. Idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, zmarli zmartwychwstają, ubogim zaś głosi się Ewangelię. Jest to zbitka cytatów z księgi proroka Izajasza z różnych miejsc. Rozdział dwudziesty szósty, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty piąty, czterdziesty drugi i nawet Pierwszy. I te cytaty Jezus używa w formie teraźniejszej. To już domyślamy się, że jako w księdze proroka Izajasza te cytaty, te słowa były wypowiedziane jako zapowiedź, a więc w przyszłości. Jezus cytuje te fragmenty z księgi proroka Izajasza w teraźniejszości. Ja już wypełniam to, o czym mówili prorocy. Ale <laughs> jak z uwagą będziemy czytać te fragmenty, kto znajdzie czas z księgi proroka Izajasza, znajdziemy także tam zapowiedź pomsty na przeciwnikach, na niewiernych, na grzesznikach. Jezus omija te fragmenty, bo Jezus przychodzi realizować misję zupełnie w innym stylu, wizji nowego stworzenia, wizji nowej nadziei wobec każdego człowieka. Niektórzy zwracają uwagę, że Jezus wymienia sześć aktywności, tak jakby chciał powiedzieć nam, że ta Jego misja to jest nowe stworzenie. Nowe stworzenie, bo On przywraca nowy ład, harmonię zniszczoną przez grzech człowieka. Błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie, podsumowuje Jezus. Kto nie potknie się z mojego powodu. Co jest tym największym skandalem? Właśnie miłosierdzie. Także dzisiaj miłosierdzie jest dla wielu z nas e, nieustannym skandalem. Pamiętamy to wezwanie prawdy wiary. Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, a złe karze. My rozumiemy, że trzeba ukarać grzesznika, ale żeby grzesznikom od razu okazywać miłosierdzie, no to byśmy powiedzieli, trzeba być bardzo ostrożnym. A jednak Jezus właśnie tak czyni. Zadaje potem Jezus trzy pytania. Co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzykrotnie, żeby chyba pomóc także nam do pogłębionej refleksji nad naszym życiem duchowym, naszymi poszukiwaniami. I daje takie porównanie trzcina i miękkie odzienie. Chyba nie ma sensu, żebyśmy teraz się zastanawiali, jak rośnie trzcina i na czym polegało miękkie odzienie. Chyba wygląda na to, że było to znane przysłowie, które mówiło właśnie o takich skrajnościach, e, takim działaniu odwrotnym. W jakim sensie odwrotnym? E, trzcina i miękkie odzienie to są dwa słowa, które składają się z tych samych spółgłosek, ale w innej kolejności. Kalamos i malakos.
Kalamos i malakos, czyli trzcina i miękki. Jakby na odwrót, dwie skrajności. A więc Jezus chce pokazać taką powierzchowność w tych poszukiwaniach duchowych. Co poszliście zobaczyć? I wreszcie zadaje pytanie proroka? Tak, coś dużo więcej niż proroka. I mamy tu cytat z Księgi Wyjścia. Znowu to nawiązanie, że Jan Chrzciciel był pokazywany jako nowy Mojżesz. Oto ja posyłam anioła przed tobą, aby strzegł cię w drodze i doprowadził do miejsca, które przygotowałem dla ciebie. Ten sam cytat znajdziemy w księdze proroka Malachiasza trzy jeden, to ostatnia księga Starego Testamentu w naszym wydaniu Biblii. Oto ja posyłam mojego posłańca, by przygotował drogę przede mną. Potem nagle przybędzie do swej świątyni władca, którego wy oczekujecie, anioł przymierza, którego pragniecie. Oto on przyjdzie, mówi Pan zastępów. Jan Chrzciciel pokazany jako Mojżesz, który wyzwala z niewoli, ale pamiętamy, że Mojżesz nie przekroczył Jordanu. Mojżesz nie wprowadził narodu wybranego do ziemi obiecanej. Tę misję wyzwolenia wypełni Jezus Chrystus. Wypełni w tajemnicy paschalnej. Jan Chrzciciel, mówimy najmniejszy, największy, te znowu gra słów, nie, nie zobaczy łaski właśnie Jezusa zbawiającego. Dla Jana Chrzciciela wejście do Królestwa Niebieskiego dokonuje się przez nawrócenie. Jezus proponuje co innego. Zbawienie przez miłość, przez przyjęcie tego daru bezwarunkowej, bezwarunkowej, bezgranicznej miłości, jaką Bóg okazuje w tajemnicy męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. I wreszcie przejdźmy do tych trzech ostatnich wersetów. Krótka myśl tylko na ich temat. Od czasów Jana Chrzciciela aż do tej pory Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i gwałtownicy je zdobywają. Gwałtownicy porywają, wyrywają, przywłaszczają sobie Królestwo Boże. Wyrywają je z serca człowieka. Jezus mówi, uważajcie. Do tego jest taka gra słów, że Królestwo Boże po grecku jest w rodzaju żeńskiego. A więc chodzi o taki też gwałt wobec kobiety, byśmy powiedzieli. O takich gwałtownikach mówi Jezus. A więc mówi o rzeczywistości, że to królestwo może zabrane zostać. I trzeba być bardzo uważnym. Dalej, natomiast do czasów Jana prorokowali wszyscy prorocy i prawo. Po Janie prorocy i prawo nie mają już znaczenia, bo zbawienie, Królestwo Niebieskie otrzymuje się nie przez wypełnienie prawa, przepisów prawa, ale przez przyjęcie daru Bożego Miłosierdzia. I to jest ta dobra nowina dla nas. Kto ma uszy, niechaj słucha. A więc słuchajmy uważnie tej Ewangelii, słuchajmy uważnie znaków czasu, słuchajmy uważnie Innych ludzi, których Bóg stawia na naszej drodze, abyśmy rzeczywiście nie biegali za sensacją, ale odkrywali prawdę Słowa Bożego, które staje się światłem na naszej drodze adwentowej i przygotowuje nas na Boże Narodzenie, przygotowuje nas na każde spotkanie z Jezusem i Jego łaską. Dobrej modlitwy, błogosławionej niedzieli. Amen. Niech Pan Bóg wam błogosławi. Amen.